Bramkę dla drużyny F C Markowice zdobył Marcin Lamel.
Tak jak w poprzednich tych meczach, kiedy strzelali tam sześć minut.
Bramkę dla drużyny F C Markowice zdobył zawodnik z numerem siedem Damian Buczma. Bramkę dla drużyny F C Markowice zdobywa zawodnik z numerem siedem Damian Buczma.
Ronaldinho!
Oj, to Paweł dzisiaj straci potem.
Kolejną czwartą bramkę dla drużyny F C Markowice, a swoją trzecią zdobywa zawodnik z numerem siedem Damian Buczma.
Szóstą bramkę dla drużyny F C Markowice zdobył zawodnik z numerem siedem, Damian Buczma.
Brawo, Soczyk!
Siódmą bramkę dla drużyny F C Markowice, o dziwo nie Damian.
O dziwo nie Damian.
Bramkę strzelił zawodnik z numerem dziesięć, Marcin Lamel. Drużyna F C Markowice wygrywa, wygrywa nad Sandałami Mojżesza.
Okej. Wasza nazwa przyciąga uwagę wielu zawodników oraz kibiców. Skąd pomysł na taką nazwę?
No skąd pomysł? Jak wiadomo, nie mamy w drużynie wirtuozów. Wszyscy z nas, powiedzmy sobie, opalacze i ochleje. I dlatego zawsze jak chodziliśmy na boisku, na półtorej godziny sobie pograć między sobą. Schodząc wszyscy mówili, że są zajechani jak sandały Mojżesza. No skąd to się wzięło, co tu dużo mówić.
Ostatnio odnieśliście remis, dziś ponieśliście porażkę. Czy w następnych meczach powalczycie o komplet punktów?
Oczywiście naszym celem y, w każdym meczu jest zdobywanie kompletu punktów. Wiadomo, że y, czeka nas dzisiaj trudny mecz, każdy z nas zdał sobie tego, z tego sprawę. Y, F C Markowice oczywiście bronią tytułu i wiedzieliśmy, że nie będzie to łatwe spotkanie, dlatego y, przegraliśmy dość dużo, ale jakoś się nie załamujemy i patrzymy optymistycznie na następne mecze.
Wielu stawia was jako rywala, z którym można łatwo zdobyć komplet punktów. Jednak ostatnio udowodniliście, że łatwo broni nie składacie. Jak ty odniesiesz się do tych stwierdzeń?
Oczywiście gramy do ostatniego gwizdka, zdajemy sobie sprawę, że na boisku zawsze wszystko się może wydarzyć. Ludzie mówią, że łatwo z nami zdobyć komplet punktów. Ja myślę, że wcale, wcale tak nie jest. Zagraliśmy dopiero dwa mecze. Jeszcze to tak naprawdę nie graliśmy w naszym wyjściowym składzie, bo zawodnicy mają albo kontuzję, albo są zajęci swoimi osobistymi sprawami, także trudno jest całej ekipie dotrzeć na mecz, ale myślę, że w, następ- w następnych meczach będzie już lepsza frekwencja w naszym zespole i że sobie dobrze z tym poradzimy.
Dzięki za rozmowę i życzę powodzenia.
Dzięki.